Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu powinna być fasola, ale jak widać nie za bardzo jest. Nie udało się nagrać siewu fasoli. To nic, bo robak zjadł. I tak naprawdę trzeba będzie zasiać to jeszcze raz. Jest John Deere z agregatem. I zaraz to wszystko będzie do zniszczenia. Znaczy w sumie tu nie ma prawie co niszczyć, nie? Masakra. No tu jest praktycznie pusto, nie? Tam dalej jest trochę lepiej, ale to kurde jest taka obsada, że to chyba się za kombajn nawet nie zwróci, jakby to wymucić nawet. Yy, trochę już przeschło nawet. Króciutko zrobię, wyrówna się elegancko. I może się zasieje dzisiaj, jak to jeszcze fajnie wieje, szybko obsusza. Tam w dole najgorzej jest, bo tam jest takie błoto trochę, nie? Wyrównać to troszkę przesuszyć i gdzieś i tak mają być deszcze. Yy, bodajże za dwa dni. To akurat mam nadzieję, że te wałki się nie będzie kleić. W sumie już się klei. Nie no, to spod kół. Tak to wygląda. Maski dalej nie ma, ale błotniki za to by się przydały jakieś. Maska nie jest aż tak potrzebna. Chociaż widać, co się urywa, albo co się psuje, albo jak co się pali, nie? To od razu wszystko widać. Taki plus tego wszystkiego. Tutaj agregat oczywiście pospawany. Znaczy pospawany. Pospawany to kurde jest za pięknie powiedziane. Polepiony. O, tutaj tak na szybko gdzieś tam w kilku miejscach, bo to zaczęło się rozrywać. Nie wiem, o co tu chodzi, ale ten agregat w tym miejscu po prostu pęka. To się chyba nie nadaje do jakiegoś tam większego ciągnika. To nadaje się do sześćdziesiątki, która nie ma siły tego ciągnąć. To wtedy jest git. Nawet nie wiem, co to za firma. Tu jeszcze przewód hydrauliczny jakiś. Widzę, że już się leje. Także jak zawsze jest coś nie tak. No i co? Pszenica się wykosiła. Tragedii nie ma. No a z fasolą jest. Siewu się nie udało nagrać jakiegoś tam, nie wiem, później do glebówki czy coś też nie nagrywałem. Nie wiem, chyba z wyrabiania tylko film był. No ale to teraz można wszystko nadrobić za to, nie? Ale ja się założę, że ta fasola będzie yy, teraz jak jest po prostu ciepło, to nie będzie le leżeć w ziemi, gnić, nie zdąży jej robak zjeść, tylko po prostu powychodzi, nie? Tutaj gdzieś ona próbowała, nie? Troszkę zaczęła wychodzić, a jak się zimno zrobiło, no to robak ją za ten czas zjadł, co ona sobie przebiła się, nie? Tam jest coraz lepiej, widzę, ale kurde, to chyba jest wszystko do zniszczenia. Po prostu nie podoba mi się to wcale i tyle, nie?
Cały czas jest jakaś wysoka temperatura. Nie wiem, chyba pompa wody jeszcze jest do wymiany. No bo kurde, chłodnica jest nowa. Wszystko chodzi jak trzeba, wentylator chodzi, pasek napięty, żeby się nie ślizgał. Tak to wygląda. Kurde, nie wiem, to raczej płyciutko jest zrobione. Troszkę przesuszone i... Ale tak wieje, że praktycznie zaraz będzie można to zasiać. Patrzcie, jakie eleganckie truskawki, jak ładnie wyrosły. Ręce brudne, ale to nic. No teraz chociaż chwastem nie zarastają jak na takiej, yy, nie wiem jak to się nazywa, jakaś mata. Jak na tym posiane. Kurde, jakie duże? Tutaj. Elegancko jest. Zobaczcie, słonecznik. No w sumie tak trochę słabo, ale no ale zszedł. No słonecznika już nie będę przesiewał. Elegancki jest. Tylko tu trochę podpaliło. Ale to może doglebówka jakaś? Nie wiem w sumie. Tu zarasta.
Jest, muszę zobaczyć, czy są w ogóle jakieś takie opryski, żeby opryskać ten słonecznik, żeby on czysty był. Czy on się przebije i, i w sumie będzie sobie rósł. No ciekawy jestem. Jakby ktoś miał tura do takiego John Deere'a, to bym był zainteresowany zakupem, albo jak ktoś zakładał nowego, to yy, chciałbym wiedzieć może jak to wygląda cenowo, bo gdzieś tam pytałem jednej firmy, no to chyba koło osiemnastu tysięcy. Może ktoś ma używkę, coś ciekawego, tak żeby tonę podniósł. No plus paleta, nie? Może się uda kupić coś używanego. Bo tak przeglądałem szczerze internet i nic nie znalazłem, chyba że jakieś takie kurde pogięte z krzaków czy coś, no to to takie coś to mnie w ogóle nie interesuje. No chyba że za jakieś śmieszne pieniądze, że sobie to przerobię. Piszczy, skrzypi, ale idzie. Tutaj jest pszenica. Nie wygląda to źle, tylko wysoka, bo spóźniłem się trochę ze skracaniem i